Jeżeli chodzi o to, co jest trudne w marketingu, to myślę, że szczególnie w dzisiejszych czasach jest to taka otaczająca nas mnogość pomysłów, narzędzi, które po prostu pęcznieją, <laughs> programów, growth hacków, trendów i bardzo łatwo jest się dzisiaj rozproszyć i zejść z tej drogi, którą wyznacza nam kompas misji, marki i właśnie strategii marketingowej.
Między dedlajnami, czyli krótko i konkretnie o pracy w marketingu.
Przed mikrofonem Sławomir Kruczek, jestem redaktorem prowadzącym czasopisma Marketer Plus, a to jest nasz podcast Między dedlajnami, w którym rozmawiamy z ludźmi marketingu. Dzisiaj naszą gościnią jest Oliwia Simińska, marketing managerka w firmie Auroria. Witaj, Oliwio.
Witam i dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Cieszę się, że podzielisz się dzisiaj swoją historią. A na początek pytanie, zanim jeszcze o szczegółach, o tym, co robisz i robiłaś w swojej karierze w marketingu, pytanie o początki właśnie, to znaczy jak do tego marketingu trafiłaś, jak to się w ogóle stało, że zostałaś marketerką?
Moja ścieżka zawodowa tak naprawdę była ukształtowana przez organizację studencką. Przez 5 lat studiów ekonomicznych z takim naprawdę dużym zaangażowaniem realizowałam projekty w Międzynarodowej Organizacji Studenckiej AIESEC, gdzie nie mając do dyspozycji ani pokaźnych budżetów, ani też narzędzi, głównym takim przepisem na sukces było tworzenie wartości dla naszych grup docelowych, ale też troska o relacje i networking i właśnie tam doświadczyłam i zafascynowałam się marketingiem i już wtedy wiedziałam, że moja ścieżka zawodowa będzie osadzona właśnie w tym obszarze.
Mhm. No i jak później to doświadczenie zawodowe przebiegało?
Ja uwielbiałam eksperymentować i moje doświadczenie w obszarze marketingu jest naprawdę bardzo różnorodne, bo pracowałam w kilku polskich startupach, gdzie tak naprawdę na wczesnym etapie rozwoju produktu zarządzałam obszarem marketingu, ale też miałam doświadczenie w globalnych korporacjach, gdzie zarządzałam między innymi komunikacją produktów finansowych w kanałach płatnych, równocześnie na kilkudziesięciu rynkach, lub też w przypadku marki Volkswagen wprowadzałam komunikacyjnie pierwszy model auta elektrycznego na rynek polski. Także było bardzo, bardzo dynamicznie i bardzo różnorodnie. No i te przygody zakończyły się w momencie, kiedy zdecydowałam się założyć własny biznes. Był to rok 2020 i wtedy powstała właśnie platforma Buy Coffee To, która łączy społeczność twórców internetowych ze wspierającymi za pomocą gestu postawienia wirtualnej kawy.
Mhm.
Wkrótce później dołączyłam też do firmy jubilerskiej założonej przez mojego męża. Jest to marka Auroria i tam rozpoczęłam budowę działu marketingu.
Czyli też rzuciłaś się na głęboką wodę, można powiedzieć, w takim czasie dość specyficznym, bo mówisz 2020 rok, to była pandemia, tak? Już taki moment też zmian na rynku marketingowo-biznesowym, ale ten pomysł z taką platformą chyba też dobrze się wstrzelił właśnie w czas, kiedy pojawiło się więcej twórców internetowych i no, ta idea jakoś zadziałała, tak?
Dokładnie. Dokładnie. Był to tak naprawdę czas takiego rozkwitu twórczości w internecie i powstawało dużo treści, które spotykały się po drugiej stronie z potrzebą właśnie docenienia, pokazania, hej, to co robisz jest dla mnie wartościowe. No i właśnie Buy Coffee to było takim idealnym narzędziem, aby ten gest wdzięczności móc wyrazić.
Było i jest oczywiście, bo to cały czas działa, więc drodzy słuchacze, jak kojarzycie to rozwiązanie, to wiecie już, kto za nim stoi.
Było, jest, dokładnie. <laughs>
A teraz pytanie o to, czym aktualnie zajmujesz się w marketingu.
Więc oprócz tego, że jestem jeszcze właśnie udziałowcem w spółce Buy Coffee To, gdzie narzędzie stało się tak naprawdę na przestrzeni już tych ostatnich 5 lat topową platformą do wspierania twórczości w internecie, to właśnie od 4 lat współtworzę również markę biżuterii z diamentami Auroria i tam odpowiadam za zarządzanie obszarem marketingu, ale też synergiami z innymi obszarami w firmie. I dzisiaj Auroria jest spółką, która obsługuje dziesiątki tysięcy klientów. Rok 2025 zakończymy z wynikiem finansowym sprzedaży na poziomie około 25 milionów złotych. W przyszłym roku będziemy obchodzić dziesięciolecie firmy. Na ten moment nasz zespół marketingowy liczy 7 osób, a już za miesiąc ta liczba będzie wynosiła 10, bo jesteśmy aktualnie w trakcie 3 rekrutacji. No i to, czym jako dział marketingu zajmujemy się, to nieustanna analiza tego, kim są i czego potrzebują nasi klienci. Zbieranie i analiza danych jakościowych są dla nas bardzo, bardzo kluczowe. Ciągła praca nad rozwojem, weryfikacją USP, mapowanie ścieżek klienta, tworzenie lejków marketingowo-sprzedażowych, projektowanie, rozwój kampanii reklamowych, co bardzo ważne w oparciu o te lejki. Ale też zarządzamy e-commerce'em od strony UX-owej, na warstwie wizualnej, tworzymy content na social media, inne miejsca też, gdzie klient może doświadczyć naszej marki. I jako marka biżuteryjna oczywiście realizujemy sesje zdjęciowe, tworzymy animacje, wizualizacje, materiały promocyjne do naszych salonów stacjonarnych, organizujemy eventy marki, także tak wygląda właśnie ten nasz kochany, dynamiczny obszar marketingu.
Dynamiczny obszar faktycznie, z tego co mówisz, wynika, że dzieje się dużo i różnego rodzaju zadań jest sporo, więc ciekawy jestem też tego, jak wygląda taki twój dzień pracy. Czy w ogóle można powiedzieć o typowym dniu pracy w twoim przypadku?
Staramy się, żeby nasz tydzień miał takie typowe momenty, bo nie ma mowy oczywiście w marketingu o typowym tygodniu. Chcemy, żeby były typowe momenty, które pomagają nam zarządzać obszarem. Dla mnie jako osoby zarządzającej mam taką złotą zasadę, której staram się pilnować od lat. I jest to cotygodniowa przestrzeń na złapanie big picture, bo w marketingu zawsze jest co robić. I goniąc za zadaniami, za deadline'ami, łatwo przeoczyć to, co może nieść prawdziwą wartość i zmianę dla firmy. I ja w każdą środę mam taki czas, gdzie analizuję, tworzę, projektuję i właśnie nie w oparciu o zespołowe to-do listy, ale po prostu o białą kartkę papieru. No i tak jak wspomniałam, właśnie mamy te takie momenty w tygodniu, które są mocno zorganizowane. I tak właśnie w poniedziałek zaczynamy tydzień zespołowy od spotkania całego zespołu. On nadaje ton temu właśnie, co będziemy robić, czym będziemy się zajmować. Też daje taką przestrzeń do zauważenia synergii, do wsparcia się pomiędzy specjalistami w zespole. We wtorek mamy spotkania agencyjne, moje one-on-one z zespołem. Środa jest tym dniem pracy twórczej, a w czwartek i piątek dopinamy tydzień. I może to brzmieć jak coś właśnie takiego spokojnego, ustrukturyzowanego, natomiast właśnie poza tymi wszystkimi zorganizowanymi punktami dzieje się bardzo dużo pracy kreatywnej, analitycznej, często też w terenie, z klientami, z influencerami w naszych salonach stacjonarnych.
Mhm. Są jakieś narzędzia, które są nieodzowne w twojej pracy i do tych wszystkich zadań się przydają?
Tak, jeżeli chodzi o narzędzia, to w całej firmie korzystamy z Monday. Jest to właśnie narzędzie, gdzie organizujemy naszą pracę projektową, zarządzamy bieżącymi zadaniami. Do mapowania procesów osobiście korzystam z aplikacji Miro. Jest świetna do takiego strukturyzowania kreatywnych myśli. Też każdego dnia moją pracę wspiera ChatGPT, Gemini, Google Analytics, ale z drugiej strony nie wyobrażam też sobie dnia bez skorzystania po prostu z klasycznego notesu. To są moje narzędzia pracy. Jeżeli chodzi o zespół, to oczywiście specjaliści korzystają, myślę, że z dziesiątek programów, które wspierają naszą pracę. Między innymi User do Marketing Automation, Figma, pakiet Adobe, Clarity i wiele, wiele innych.
Mhm. Mówiłaś o tych różnych obszarach, zadaniach, które trzeba zrealizować. To też jest stosunkowo nowa firma, tak, więc cały czas się rozwija. Jestem ciekawy, z jakimi wyzwaniami mierzysz się w takiej pracy, skoro zadań jest bardzo wiele. No rynek też jest dzisiaj konkurencyjny. Co jest najtrudniejsze i też jak sobie z tymi wyzwaniami radzisz?
Dla mnie tak z takiej perspektywy big picture największym wyzwaniem, z którym się mierzę, to jest duży brak zrozumienia, czym tak naprawdę jest marketing i jaką rolę pełni w biznesie, bo często, często tracimy to połączenie właśnie marketing i biznes. I występuje to zarówno w kontekście pracy z agencjami, ale też w kontekście osób, które aplikują do nas w rekrutacjach. I właśnie moją rolą jest częściej bycie taką edukatorką marketingową. I widzę, że to inwestowanie czasu w edukację, we wspólne zrozumienie marketingu później bardzo procentuje w tym, jak pracujemy razem i jakie wyniki osiągamy.
I też drugim takim wyzwaniem myślę, że jest umiejętność oddzielenia prywatnej perspektywy marketera od tego, czego rzeczywiście potrzebuje biznes. I tutaj mamy często taki paradoks, że w markach, szczególnie tych markach, dla których grupą docelową są młodzi ludzie, to im bardziej dojrzały i doświadczony jest marketer na pozycji zarządzającej, tym bardziej jest on już oddalony od języka, stylu życia, ale też wartości młodego pokolenia, do którego mówi tak naprawdę marka. No i tutaj trzeba dużo pokory i zaufania do teamu, aby pogodzić jedno z drugim. I Auroria komunikuje się głównie do Gen Z. Dla mnie jako milenialsa <laughs> takie krytycznie ważne było zatrudnienie do content teamu osób z tej samej grupy wiekowej, co nasi klienci, aby właśnie przesłanie marki docierało do nich w sposób, który jest dla nich taki najbardziej naturalny i zrozumiały.
To, o czym mówisz, myślę, jest takim uniwersalnym doświadczeniem. Z jednej strony bardzo ważna sprawa, czyli marketing i biznes, połączenie tego, no a z drugiej strony właśnie kwestia pozostania w trendach, w komunikacji do danego pokolenia, zrozumienia zachowań konsumenckich, więc faktycznie myślę, że wiele osób na podobnych stanowiskach może się z tą twoją perspektywą utożsamić. Jak rozumiem też, no, trzeba się cały czas rozwijać, tak? Zwłaszcza, że mówimy o tym, że zmienia się rynek, zmieniają się odbiorcy, zmieniają się pokolenia. Czy są jakieś źródła wiedzy, inspiracji, właśnie rozwoju zawodowego, z których korzystasz?
Tutaj podzielę się z Tobą taką moją bolączką w kontekście rynku polskiego, jeżeli chodzi o wiedzę marketingową. Bo bardzo dużo mamy takiego kontentu na temat marketingu e-commerce'owego, growth marketingu, a bardzo mało jest treści dotyczących, dotykających strategicznego i procesowego marketingu. I jak już czasami wpadnę na jakieś podcasty, to są one bardzo niszowe. W ogóle ciężko znaleźć do nich dostęp, a też twórcy, nie mając rosnącej publiki, tracą determinację do tego, by takie treści tworzyć. Ja uwielbiam książki, ponieważ książki dają przestrzeń na przeprocesowanie wiedzy. Dzisiaj jesteśmy wręcz zasypywani podcastami, rolkami. One natomiast dostarczają nam takich bitów informacji, które często równie szybko jak nas uderzają, to odbijają się od nas i nie jesteśmy w stanie Dokładnie, często są to powielane treści, dotykają gdzieś tam takiego wierzchołka góry lodowej.
Których też nic nie wynika, tak.
Ale też nie jesteśmy w stanie skonsumować tak dużej w ogóle ilości informacji, a co dopiero ją najpierw ustrukturyzować, a później jeszcze przełożyć na wdrożenie. Dlatego ja właśnie uwielbiam książki, bo one dają tą przestrzeń. Możemy sobie przejść przez cały proces jakby dotknięcia koncepcji, przeprocesowania i przełożenia już na nasz biznes.
Ale też mówiąc o inspiracjach, nie mogę wspomnieć tutaj o naszych klientach, bo to im ma służyć nasz biznes i to właśnie ich zachowania, potrzeby, opinie są dla nas niezwykle ważnym źródłem inspiracji.
Czy na pewno, bo pytam czy, ale niepotrzebnie, czy jest coś, co lubisz w swojej pracy, a konkretnie co to właśnie jest? I z drugiej strony chciałem też zapytać o te może bardziej negatywne strony, jakieś elementy, które w pracy marketing menedżerki mogą być irytujące.
To, co ja uwielbiam w marketingu i to, co sprawia, że mam wrażenie, że nie następuje taki moment znudzenia, mimo że robię to od już kilkunastu lat, to jest ten aspekt kreowania. Projektowanie rozwiązań, które przekładają misję marki na doświadczenia dla klientów i to właśnie takie doświadczenia, i to jest fascynujące w marketingu, które odpowiadając na ich potrzeby, przekładają się na wzrost biznesu. Natomiast jeżeli chodzi o to, co jest trudne w marketingu, to myślę, że szczególnie w dzisiejszych czasach jest to taka otaczająca nas mnogość pomysłów, narzędzi, które po prostu pęcznieją, <laughs> programów, growth hacków, trendów i bardzo łatwo jest się dzisiaj rozproszyć i zejść z tej drogi, którą wyznacza nam kompas misji marki i właśnie strategii marketingowej.
To myślę, jest bardzo cenna obserwacja i warto dzisiaj wracać do podstaw tak naprawdę. To, o czym mówisz, może mniej scrollowania LinkedIna i szukania jakichś takich specjalistów od tego, jak w 5 krokach zrobić biznes i dotrzeć do klientów, tylko sięganie właśnie do strategii, do brandingu, do też książek, które od podstaw o tym mówią. To są na pewno dobre rekomendacje. A chciałem cię zapytać jeszcze, biorąc pod uwagę to twoje doświadczenie, czy są jakieś projekty albo kampanie, które dzisiaj wspominasz i uważasz, że to był taki duży sukces, jesteś dzisiaj z tego, co zrobiłaś, dumna?
Jeżeli chodzi o projekt, z którego jestem dumna, to wcale nie jest to taki duży projekt logistyczny, wręcz bym powiedziała, że bardzo niewielki. Natomiast jest on esencją tego, po co my istniejemy jako marka, czyli by wspierać ludzi w tym, co najważniejsze w budowaniu relacji. I właśnie temu służą nasze produkty, które tworzymy, pierścionki zaręczynowe, obrączki ślubne, symbole miłości. I 2 lata temu zastanawialiśmy się, jak my jako marka jeszcze bardziej, tak wprost, możemy pokazać klientom, że żyjemy naszym claimem Auroria, Friend of Your Love, że chcemy być po prostu przyjacielem miłości naszych klientów. I wtedy zdecydowaliśmy się zaprojektować i wyprodukować naszą autorską grę karcianą dla par, która wspiera budowę relacji, budowę bliskości w relacjach. I mimo że ten projekt nie wspierał żadnego krótkoterminowego KPI w Excelu, to postanowiliśmy zrobić coś, aby nasza misja, misja naszej marki wybrzmiała jeszcze bardziej. I do dzisiaj w każdym zamówieniu pierścionka z diamentem, który powstał w naszej manufakturze, dodajemy gratis do zamówienia właśnie tą grę dla par.
To na koniec, biorąc pod uwagę Twoje doświadczenie, chciałem Cię zapytać jeszcze o jakieś refleksje albo rady, z którymi podzieliłabyś się powiedzmy z młodą osobą, albo niekoniecznie młodą, ale taką, która dopiero wkracza do świata marketingu. Co byś takiej osobie powiedziała?
Powiedziałabym takiej osobie: mądrze wybierz swojego pierwszego pracodawcę i nie zdawaj się na to, żeby to ciebie wybrali, tylko ty wybierz. Wyszukaj firmę, której działania marketingowe cię inspirują, bo prawdopodobnie jest to wynikiem ich mądrego, strategicznego marketingu i od samego początku twojej ścieżki zawodowej otaczaj się ludźmi, którzy są po prostu najlepsi w tym, co robią.
I z tą rekomendacją i refleksją zostawimy naszych odbiorców. Oliwio, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i za to, że podzieliłaś się swoją historią.
Dziękuję Ci serdecznie. Do usłyszenia.
Oliwia Simińska była naszą gościnią. Do usłyszenia.
To był odcinek serii Między dedlajnami na temat pracy w marketingu. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak prowadzić skutecznie działania marketingowe, posłuchaj także refleksji ekspertów w cyklu Rozmowy o marketingu w ramach Marketer Plus Podcast. Odwiedź też stronę marketerplus.pl, gdzie znajdziesz marketingową bazę wiedzy, artykuły, wideo, książki i szkolenia.